Magia wyrozumiałości, nasz dziewiąty dzień wyzwania. I dzisiaj porozmawiamy o wyrozumiałości tak naprawdę na nasze błędy, na nasze porażki, na to, co gdzieś tam nam nie wychodzi. I to jest tak naprawdę temat o kochaniu siebie, o tym, na ile my się stawiamy w tej miłości do siebie, czy my się stawiamy tylko wtedy, kiedy jest w naszym życiu dobrze i wszystko nam się układa, czy jednak kiedy my gdzieś nam się ta noga potknie, coś nam nie wyjdzie, czy my się wtedy też do siebie stawiamy, czy my jesteśmy wtedy dla siebie wyrozumiałe. Wyrozumiałość dla mnie w tym momencie jest tym tematem, kiedy ja rzeczywiście stawiam się do zadań, stawiam się do tego, co sobie obiecuję, stawiam się do siebie, ale po prostu czasami coś nie wychodzi, czasami pewnych rzeczy nie mogę przewidzieć, czasami gdzieś ta noga się potknie. I jak ja wtedy do tego podchodzę? Czy ja sobie pozwalam w ogóle na te błędy? Czy ja sobie pozwalam na to, żeby, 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 że czasami coś mi nie wyjdzie? Czy jednak wchodzę w ten temat, że jak już coś mi nie wychodzi, to już nie jestem taka fajna, to ja już siebie wtedy tak nie kocham, to ja sobie wtedy dowalam, pozwalam pojechać po sobie, czyli powyzywać, być dla siebie niedobrą. Magia wyrozumiałości jest o tym, że ja wiem i akceptuję tak naprawdę to, że czasami jest pięknie, cudownie, a czasami w naszym życiu pojawiają się różne trudności, różne przeszkody i tego typu rzeczy. I ja się stawiam do siebie zawsze. Stawiam się do siebie wtedy, kiedy jest cudownie i stawiam się do siebie też wtedy, kiedy ta noga jednak mi się powinie albo kiedy coś nie płynie tak w moim życiu, jak ja sobie to wyobrażałam. I dzisiaj jest właśnie o tej miłości, o tej wyrozumiałości do siebie. I proszę Cię, żebyś dzisiaj na skali oceniła siebie od jeden do dziesięciu właśnie to, czy jesteś dla siebie wyrozumiała, gdzie jeden oznacza, że absolutnie nie pozwalasz sobie na żadne błędy i na żadne potknięcia, a kiedy to się zdarza, to tak naprawdę nie jesteś dla siebie dobra, dowalasz sobie, krytykujesz samą siebie, a dziesięć oznacza, że wiesz, że błędy się zdarzają, a kiedy się zdarzają, to dajesz sobie do nich prawo, jesteś dla siebie wtedy wyrozumiała i łagodna. I teraz trzy pytania. Pytanie pierwsze, co to znaczy dla ciebie, że jesteś, że mogłabyś być dla siebie wyrozumiała? Pytanie drugie, jak mogłaby, jak mogłoby zmienić się twoje życie, gdyby towarzyszyła ci ta wyrozumiałość? I pytanie trzecie to do wszechświata, jak mogę dzisiaj być dla siebie wyrozumiała? Oczywiście czekam na twoje komentarze, czekam na twoje odpowiedzi, podziel się ze mną, jak to wyzwanie na ciebie wpływa, co się w tobie zmienia, jak odpowiedzi i te pytania wpływają na twoją samoświadomość. Do zobaczenia.